Montaż i sprawdzenie dywaników w hybrydowej Toyocie Corolli E dwadzieścia jeden. Należy stosować wyłącznie dywaniki podłogowe przeznaczone do tego modelu i rocznika samochodu. Dywaniki powinny być prawidłowo umocowane na wykładzinie podłogowej. Do zamocowania dywanika należy użyć odpowiednich zaczepów, zatrzasków. Obracając górny fragment każdego z zaczepów, zatrzasków, trzeba unieruchomić dywanik. Należy ustawić znaczniki w kształcie trójkątów w jednej linii z cyfrą jeden. Kształt zaczepów, zatrzasków zabezpieczających dywanik przed przesunięciem może różnić się od pokazanych na ilustracji. Ostrzeżenie. Przy umieszczaniu dywanika podłogowego przed fotelem kierowcy nie należy stosować dywaników podłogowych przeznaczonych do innego modelu lub rocznika samochodu, nawet gdy są to oryginalne dywaniki marki Toyota. Po stronie kierowcy należy stosować tylko dywanik specjalnie zaprojektowany do stosowania w tym miejscu. Dywanik po stronie kierowcy zawsze powinien być umocowany odpowiednimi zaczepami, zatrzaskami. Nie umieszczaj dywanika na innym dywaniku podłogowym. Dywanik należy prawidłowo ułożyć na wykładzinie podłogowej, właściwą stroną do góry. Przed rozpoczęciem jazdy należy sprawdzić, czy dywanik został prawidłowo zamocowany w odpowiednim miejscu za pomocą wszystkich zaczepów, zatrzasków. Szczególnie należy zwrócić na to uwagę po myciu i sprzątaniu samochodu. Uwaga! Przy wyłączonym hybrydowym układzie napędowym i dźwignią przekładni napędowej w położeniu P należy wcisnąć kolejno każdy z pedałów na maksymalną głębokość, jednocześnie sprawdzając, czy nie dotyka on do dywanika podłogowego.